小公主。
Dzisiaj ryba. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Zastaliście nas przy kolacji. Dzisiejszy odcinek będzie o tym, że skończyłem malowanie piwnicy. Haha, szybko, szybko. To znaczy, no nie szybko, <laughs> ale nie szybko, bo parę dni mi to zajęło. Cały ten tydzień i zeszły tydzień, więc no, więc było dużo machania wałkiem i pędzlem, ale już wszystko pomalowane na biało, jeszcze tam jakieś drobne rzeczy do poprawki, ale to już może jutro po południu, to chodźcie, pokażę wam, co zrobiłem w ostatnich dniach. On tutaj mi towarzyszy, więc zabieram was dzisiaj pokazać wam piękne białe ściany. Gdybyście malarza potrzebowali, to się polecam, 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 polecam. <laughs> A tak na poważnie to nigdy więcej. Więc dobra. Pokój przy ogrodzie, moi drodzy. Czekajcie, jeszcze zgaszę światło tutaj. Jak widzicie, u nas zawsze burdel. Dopóki nie będzie zrobiony, to będzie burdel. Proszę bardzo. Jak się zabieliło. Proszę bardzo. O, An tutaj.
Daddy, daddy.
Proszę bardzo, pokój przy ogrodzie jak biało. 4 razy malowałem, żeby te wszystkie, słuchajcie, pomarańczowe ściany zakryć. Framuga wybrudzona do mycia. I tak miała być do mycia, więc patrzcie, jak biało. Patrzcie, jak teraz biało w pokoju przy ogrodzie. Jutro będę czyścił i jeszcze muszę tutaj domalować powyżej listę, bo dzisiaj montowałem, ciąłem, montowałem. Potem jak zrobiłem malowanie, to dokładałem jeszcze listwy, no trochę w odwrotny sposób. No więc tutaj pokój przy ogrodzie tak wygląda, a na zewnątrz pokoju przy ogrodzie wielki burdel. Tutaj na zewnątrz też będzie malowane i szpachlowane jeszcze. Gładź będę robił tutaj na zewnątrz, żeby to wszystko podrównać. Ściana stoi po tym, jak wybudowałem. Drzwi są. No więc pokój przy ogrodzie tak na biało wygląda. Proszę bardzo. Jutro będą tutaj wielkie porządki robione.
Położyłem jeszcze ostatnią warstwę tutaj na ten próg, żeby to wyrównać wszystko i przykryć białą farbę, która skapywała z pędzla i wałka. Chodźcie teraz do piwnicy, to wam pokażę. Tutaj na schodach też zrobiłem jeszcze ostatnią warstwę i schody się takie super cool betonowe zrobiły. Jeszcze schną, bo dzisiaj po południu kończyłem. No więc tutaj klatka schodowa też pomalowana. Schody tak się prezentują, jak wyschną, to będą takie szare. Tutaj barierkę muszę dodać. I tutaj jeszcze muszę zrobić, podsilikonować betonem trochę w rogach. Albo gładzią. Nie, betonem. Na betonowo zrobię. Więc tutaj też już pomalowane. Proszę bardzo, schody będą takie betonowo-białe.
Daddy,
Więc tak się prezentują. Don't come, sweetie. It's still wet, okay? Proszę bardzo. A tutaj, no także schody zostają takie surowe, betonowe. Do you really want to come? Okay, then come, but slowly.
I will only tap on the dry place.
Okay, only step on the dry place.
I got the rest dry.
Come, come, only come, step on the dry place. And don't step on the corners, okay? I just broke one corner.
Ooh, the second one is more dry.
Yes, come, step on the gray thing. It's okay. Czekajcie, zaświecę światło. Come, come. Are you coming? Okay, come slowly. Dobra, także.
You want to go to the basement of this little shoe and maybe have some noise.
Yes. It's okay.
We show the little red Shouldn't need to wear what shoe to go to the basement.
An ma dwa różne buty. Okej, dobra. No, więc pomalowane. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. Tak się prezentuje piwnica. Betonowy zostaje taki sufit. <laughs> No, a po malowaniu tak wygląda. Nic się nie zmieniło po gładzi. Jak było biało, tak było biało. Proszę bardzo. Tutaj będzie nasze domowe biuro. Sofa do czytania, stół taki wielki do pracy. I tu na całą ścianę 6,5 metra będą takie drewniane regały na książki, aż po sam sufit. Be careful, okay? These are for cutting. If you touch, you may cut your finger, you know, it's really sharp. Don't touch, okay? Dobra, a tutaj w pokoju małym, jak widzicie, też na biało wszystko pomalowane. Come to the room, sweetie. This is the white room.
Why don't you build the sofa bed yet?
Oh, because I need to make floors. On the floors, I need to make tiles. I haven't finished yet, you know. After I finish, I will assemble the bed and we can sleep over here. No, także tutaj jeszcze wszystko do płytki na podłodze muszę zrobić. Także tak jest w pokoju. Biało, biało. Muszę się pochwalić, że w miarę mi to wyszło i wytrwałem do końca, więc dałem radę. Nie szpachlowałem. Nie polerowałem, jak to się mówi. Gładzi nie szlifowałem. Yes?
Maybe I can something here.
Maybe?
Maybe I can draw here.
Yes.
My beauty is about drawing by myself.
Okay. Nie szlifowałem gładzi, tylko trochę mniej więcej tak dookoła tych framug drzwi, żeby trochę podrównać, a generalnie na ścian nie szlifowałem, <laughs> więc nie są perfekcyjnie zrobione. Generalnie mają taki... <laughs> o, proszę bardzo. Tak są zrobione. Gdybyście chcieli wiedzieć, czy można nie szlifować gładzi, to od razu wam powiem, że można. A nawet trzeba, jeśli nie chcecie rozwodu z żoną, po tym jak cały dom by był zakurzony, gdybym zaczął szlifować gładź, No to nawet trzeba nie szlifować, bo inaczej zakurzenie całego domu grozi rozwodem, więc takie zostaną. Tutaj będzie ciemno, to znaczy no, nie będzie tak ciemno, tylko nie będzie tak zbyt jasno, więc powiedzmy ta nieszlifowana gładź i ściany przejdą. Tutaj jak widzicie zamurowałem rury od kanalizacji. Tu będzie klimatyzacja stała, tu już wentylacja jest, rura przygotowana i dziura przygotowana na wentylację, więc będę ją tutaj zakładał na dniach. Tutaj będzie jakaś przechowalnia rupieci, też pomalowane. Come sweetie, let's come back. No, więc tak to wygląda. Da się, da się. Kilka tygodni. Let's go. No, idziemy do góry. Kilka tygodni. Kilka tygodni wolnego czasu. Dużo zapału. Go! Dużo. Kilka tygodni wolnego czasu, dużo zapału.
Why? Why?
Tutaj jeszcze muszę podmalować te brzegi, jak wyschną te schody. Ale głośna jesteś. You're so loud.
Why?
Go, go, go.
Why? Why?
No, tutaj jeszcze zrobię obwódkę taką. Wszędzie zrobię obwódkę taką betonową. Jutro zasilikonuję to betonem, żeby w rogach było ładnie i no i na tym zakończymy temat schodów, więc tak wygląda obecnie klatka schodowa. Come, let's go. No, a tak wygląda pokój przy ogrodzie. Tutaj też ten próg generalnie musiał być zrobiony, bo przykrywa wszystkie dziury po tym, jak drzwi zostały przeniesione tutaj na zewnątrz. Więc no, karnisze będę, nie karnisze, nie żyrandol. Karnisz? Karnisz na zasłony i na firanki będę zakładał. Tutaj szafę muszę przesunąć tutaj. Planujemy sobie zrobić piecyk, nie piecyk, kominek tam w rogu. Na razie szafa tutaj.
Na razie szafa tutaj wróci, tam w róg, żeby można było przechowywać różne rzeczy. A tutaj kominek planujemy w rogu. No, więc taka sytuacja. Wanna tutaj zostaje, An An i Yang Yang się będą kąpać. No, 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 don't sit here. Go. Go, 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 go. It's still wet.
I feel it's not wet for my hand.
Dobra. Także czekajcie. I'm going upstairs, sweetie, okay?
Can I help you?
Okay, I can help you to take off. You can do it. You can take them off easily. Yes. Dobra, także moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Malowanie zrobione, gładź zrobiona, malowanie zrobione. Jeszcze trochę jutro poprawki zrobić. Poprawki zrobić. I need to go upstairs, okay? I need to upload the video. Zrobić poprawki. We need to untie it if you want to take it off, okay? Do you want to take it off? Then I need to untie it. Come, sit down. I will sit down. Come closer to me. No, więc jutro jeszcze poprawki zrobić i turn around. Umyć, wyczyścić pokój przy ogrodzie i poprzesuwać szafy, poprzesuwać pralki. Pomalować jeszcze górę listew przy ścianach. Dobra. Schody poprawić trochę. Schody w rogach zrobić.
Like this.
Oh, now you're a small grandma.
Not.
Wait a moment. I will make a video of you. Oh, patrzcie, jaka An An dzisiaj. Wow, look at me. Wow, so cute. Ale urocza. You are really cute. No, więc. A jutro rano jeszcze do pracy jadę, do szkoły, więc. Ale po południu pewno wrócę. Może na czwartą, więc będę miał jakieś 3 godziny, żeby to wszystko porobić. Także poniedziałek, wtorek tutaj porobię. Pokój przy ogrodzie skończę, żeby można było już się kąpać i czyste rzeczy.
Like this and like this.
Czyste rzeczy tam wkładać, a wszystkie rupiecie i wszystkie remontowe rzeczy schodzą do piwnicy, bo tam będę robił płytki na podłodze w przyszłym tygodniu. No i później już Później jakieś tam drobnostki typu zrobienie sufitu w spiżarni. O spiżarni wam nie pokazałem, ale tam też na biało wszystko, więc tam w miarę ciemno, więc wszystkie krzywizny, które na ścianach po tych tynkach, które robiłem pierwszy raz, wszystko nie będzie zbytnio widać, więc lampy też nie będę wstawiał zbyt, zbyt mocnej, więc tak. Dobra, to tyle. A my zaraz idziemy spać,
There's a tie here.
bo jutro rano do pracy jadę.
So I'll be even more almond.
Okay. You want me to tie like this? Even tighter? Okay.
So I'll be even.
Like this? Okay. Dobra. A, mówiłem, że na kolacji ryba była dzisiaj? Proszę bardzo. Uuu, dla hejterów. Uuu. Pa, pa.